Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Wiecie, co w tym wszystkim jest najgorsze? Chociażby w tej aferze zbożowej. Najgorsze jest to, że gdyby media nie nagłośniły tej sprawy, to politycy nigdy by tych nakazów, tych blokad nie zrobili. Czyli oni tak perfidnie oszukiwali, świadomie, bo to jest bardzo ważne, świadomie nas oszukiwali, że zaczęli coś robić tylko dlatego, że zaczęło być o tym głośno i to jest bardzo podłe. To w tym wszystkim jest najpodlejsze. Zobaczcie, o ilu rzeczach my nie wiemy i oni robią źle. W tym przypadku my się dowiedzieliśmy z mediów, czy też z naocznych świadków tego brzydkiego procederu, a ich paskudnym zachowaniem jest to, że oni tyłki ruszyli tylko po to, żeby mieć dobre słupki poparcia. Czyli to jest gorzej niż najgorsze zło, bo oni doskonale wiedzieli i za coś takiego to oni już dawno powinni zostać eksmitowani ze sprawowanych stanowisk. To jest najbardziej przykre w tym państwie, że oni jadą tak długo na kłamstwach, tak długo na oszustwach, aż to nie wyjdzie na jaw. Jeśli przez dziesięć lat nie wyjdzie, nikt o tym nie powie, no to przez dziesięć lat będą w danym temacie kłamać. Kłamać, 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 kłamać każdego dnia. Więc jaką bezczelnością jest, by oni teraz mówili, że oni jakieś nowe prawo wprowadzili, że już nie będzie importu zboża tego, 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 tego. To tak jakby mąż, przepraszam, że taki przykład podaję, to tak jakby mąż, który przez dziesięć lat codziennie zdradzał swoją żonę, kiedy żona się dowiaduje, on mówi, że on już nigdy tego nie będzie robił i on, on to zrobił przez przypadek. No? Coś takiego z jego ust jakoś ciężko w to uwierzyć. I to samo jest z tymi politykami. Ja, a to jeszcze nic, to jeszcze nic, słuchajcie teraz. Ja ostatnio uświadomiłem sobie i też kilka osób mi powiedziało, mam też znajomych, którzy w Polsce szukają pracy. Większość tych wszystkich prac w tych galeriach handlowych to jest najniższa krajowa. Jeśli jest ktoś młody i na przykład mieszka z rodzicami, no to jeszcze da radę, bo tam dwa pięćset zarobi, wiecie o co chodzi. Ale jeśli ktoś mieszka sam, czy chce mieszkać sam i pracuje, nie jest w stanie utrzymać się. W Polsce jest to, jest to obłęd, jest to przygnębiające, że idziecie do pracy i pierwszego dnia już jesteście przygnębieni, macie depresję, jesteście smutni, jesteście zdołowani tym, że po miesiącu tej ciężkiej pracy was nawet nie będzie stać na opłacenie mieszkania, że wy nie będziecie mogli się utrzymać. Więc co to za życie? Co to za nędzne życie, by iść do pracy i od samego początku wiedzieć, że z tej wypłaty nie będziecie w stanie się utrzymać. Jeśli teraz ktoś by chciał wynająć tak średnio, średnio, tak średnio jest plus minus, tak trzy tysiące trzeba mieć, żeby wynająć mieszkanie takie na przykład dwupokojowe w Polsce, tak średnio, nie? Czyli jak jest osoba samotna, nie jest w stanie, chyba że dużo zarabia. Jeśli jest jakaś para, małżeństwo, no to jeszcze sobie jakoś poradzą. Czyli żyjemy w takim państwie, że osoba, która jest samotna, nie jest w stanie się utrzymać, nie jest w stanie wyżyć. Ona nawet za swoje wynagrodzenie nie jest w stanie opłacić mieszkania. A na przykład za granicą, ja, ja wiem jak jest i nikt mi nie powie, że tak nie jest, czy to w Niemczech, czy we Francji, czy gdziekolwiek, ktoś, kto mieszka sam, jest w stanie wynająć sobie jakieś studio, kawalerkę, czy też małe mieszkanko, nawet i dwupokojowe i jeszcze się wyżywić. W Polsce jest to nieosiągalne. Ceny identyczne jak na zachodzie. Jest to, ja nie wiem jak to nazwać. Ja już wiele razy mówiłem, że jest tak źle w porównaniu do tego, co mają na, na zachodzie, za granicą. Dlaczego mówię cały czas na zachodzie? No bo Niemcy, Austriacy, Belgowie, Holendrzy, Francuzi, oni tam mają coraz gorzej, ale jeszcze mają lepiej. Duńczycy, Szwedzi, Finowie, o Norwegach nawet nie wspominam, czy też o Szwajcarach, bo tam to już całkowite bogactwo jest. I jakim podłym najpierw trzeba być politykiem, żeby ukrywać kłamstwa podłości, jakim podłym trzeba być politykiem, żeby dać taką pensję Polakom, by ci nie mogli wyżyć, by nie mogli nawet dociągnąć do końca miesiąca, bo ich nie stać, bo ich nawet nie stać na kromkę chleba. I to jest, i to jest podłe. Powiem wam tak prywatnie, szczerze, że to jest podłe, bo jak sobie wejdę na te wszystkie portale ogłoszeniowe i zerknę, po ile są mieszkania, wynajęcie mieszkania, jakie są zaporowe ceny. Tutaj nawet jest coś takiego, że jak gdzieś tam jest garaż, to trzeba dopłacać. Z jednej strony fajnie, bo jak ktoś nie ma auta, no to może mniej zapłacić, ale to powinno chyba być w komplecie. No masz, to masz, nie masz, to nie masz. A jak nie masz, to można komuś tam wynająć, albo będziesz płacił mniej, bo ja tam wynajmę komuś, jakiemuś panu albo pani za dwieście złotych na przykład, to ty zapłacisz dwieście złotych mniej, ale ja będę miał tyle samo w kieszeni, no? I taka osoba nie ma opcji, bo nie dość, że go państwo oszukuje, pracodawca oszukuje i jeszcze pan, który mu wynajmuje mieszkanie, też go oszukuje. Chyba że ktoś zarabia dużo, ale najwięcej tych prac to jest za marny zarobek. Więc jak ci ludzie w Polsce się utrzymują? Ano nie utrzymują się, bo albo mieszkają z kimś, albo wynajmują pokoje, albo mieszkają na przykład razem, czyli mąż z żoną, chłopak z dziewczyną, narzeczona z narzeczonym, albo dwóch kolegów, dwie koleżanki, albo jakieś grupki, bo nikt nie jest w stanie z normalnej pensji, nie wiem, nawet jak zarabia cztery tysiące, to jak wynajmie za trzy, to co? Nawet no kawalerkę jak wynajmie za dwa tysiące, to i tak jest ciężko, bo życie jest takie drogie, chyba że dla polityków szczytem możliwości obywateli to jest tak: opłacić mieszkanie, najeść się i tyle. Najeść się skromnie i tyle, że Polak już nie potrzebuje niczego więcej, po co? On ma, on ma pracować, on ma płacić podatki, on ma się najeść tak minimalnie Miską ryżu najlepiej i ma się zamknąć, ma siedzieć cicho, nie odzywać się, ma głosować i ma, i ma być grzecznym. I to jest niedobre. I to jest bardzo uwłaczające, naprawdę uwłaczające, bo Niemiec po miesiącu to by tutaj nie wytrzymał. Francuz, ktokolwiek by nie wytrzymał, bo z ich pensji są w stanie jeszcze wyżyć, jeszcze są. Jest coraz gorzej, ale jeszcze są. A w Polsce nikt nie jest w stanie. Ja aż nie chcę się patrzeć na te wszystkie ogłoszenia, bo to jest skandaliczne. To nie jest normalne. Tutaj aż no, język świerzbi, żeby tak jeszcze mocniej coś powiedzieć, żeby jeszcze bardziej z grubej rury, ale chyba nie da się, bo, bo wiecie, no, człowiek później powie dwa słowa za dużo i to będzie niekulturalne. Skoro oni nie są kulturalni, ci politycy, to dlaczego my mamy się zniżać do ich ściekowego poziomu? Ale patrząc na te ogłoszenia i patrząc na oferty pracy, ja znam ludzi, osoby, które szukają pracy i większość to jest najniższa krajowa. dwa tysiące pięćset, góra trzy z jakimiś tam bonusami. I tak sobie zerkam na te oferty mieszkaniowe. O kupnie to nawet nie ma co wspominać, bo nie stać. Nawet nie stać na wynajem. Najgorsze takie, najtańsze do dwa tysiące minimum trzeba mieć. dwa tysiące minimum. Więc nie są w stanie. Jest ciężko, naprawdę. Ja się nie dziwię ludziom, którzy już nie mają charakteru, nie mają już możliwości, nie mają sumienia, nie mają już cierpliwości, żeby tu jeszcze funkcjonować. Ale jak ktoś nie spróbował czegoś normalniejszego, to nie wie, co go czeka. To on myśli, że jest fajnie, że no, zjadłem, najadłem się, zapłaciłem za prąd, nie stać mnie na nic więcej, no ale no, minimum mam, więc mnie to zadowala. No, jak ktoś nigdy nie doznał czegoś więcej, to nie wie, ile traci. Bo ludzie na przykład, którzy gdzieś tam mieszkają za granicą, to wiedzą, że z byle jakiej pracy to jeszcze są w stanie się jakoś tam utrzymać, a tutaj jest ciężko. Chyba że ktoś dobrze zarabia. Są też tacy, bo na przykład galerie handlowe są pełne ludzi, w restauracjach, w kawiarniach to full. Rezerwacje już są, że tam, tam nie usiądziecie, czyli tych ludzi stać. Ale są też tacy, których nie stać. Bo tutaj jest tak, że albo ktoś jest bogaty i go stać, albo ktoś jest zwykłym biedakiem i tak zwanym dla nich nieudacznikiem, nie? Bo przecież później powiedzą, no gdybyś był bardziej zaradny, to by cię było stać, mógłbyś zarabiać pięć razy więcej. Tylko to nie jest tak. To nie jest takie proste. Trzymajcie się cieplutko. W podłym kraju żyjemy, to znaczy w kraju rządzonym przez podłych ludzi. Przez ludzi, którzy nie mają dobrego serca. Pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia. Cześć, pa, pa.